Witam wszystkich bardzo serdecznie, widzowie. Dzisiaj niestety taki, widzowie, odcinek. Mam nadzieję, że się, widzowie, jakoś nie obrazicie. No i tak nie nagrałem niestety odcinka na dzisiaj. Także muszę niestety taki odcinek wrzucić. No i słuchajcie, no jutro będzie kolejny odcineczek. Jutro będą to już trochę wcześniej odcinki, mam taką nadzieję, po ostatnio wrzucam te odcinki bardzo, bardzo późno. Praktycznie już o 23 zdarzało się nawet. Także no bardzo źle. Także trzeba to coś zmienić z tym. No i chciałem te odcinki trochę wcześniej wrzucać. Jutro będzie kolejny odcinek. W sumie nie nagrałem na jutro kolejny odcineczek, widzowie, no ale tutaj coś muszę niestety wymyślić. Bo dzisiaj no, nie nagrałem niestety odcinka na jutro, czyli no. Także no to też muszę na bank wymyśleć, widzowie, no. Ale no cóż, takie życie. Miałem Minecrafta, ale on był trochę ciulowy. Bo wiecie, no tam ciągle na odcinku praktycznie spałem, bo tak już musiałem go usunąć. Więc widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Papatki. Yo!